Krótka historia Europejskiego Centrum Solidarności to zdjęcie ikoniczne, znają Państwo pewnie już bardzo dobrze. Lech Wałęsa ogłaszający z bramy podpisanie porozumienia gdańskiego, tego sierpniowego, które uważamy za największy nasz sukces obywatelski.
Mam poczucie, że bardzo szukam dobrych miejsc, takich, w których um, idee czy prawa człowieka nie są tylko sztandarami czy hasłami na sztandarach, ale rzeczywiście są praktyką życia codziennego. I takim miejscem dla mnie też jest E C S.
Powiedziałbym, że w, jeżeli chodzi o E C S jako budynek, to ogród zimowy, ta zieleń, która, prawda, można się całej gamy symboli w tym do, do, doszukiwać, ale też działa na poziomie podświadomym, pewnego rodzaju radość wzbudza od razu, kiedy się na nią patrzy.
Tutaj wykładowcy no to są uosobieniem kompetencji, otwartości i tolerancji i przebywanie z takimi osobami to jest po prostu przyjemność.
Czy mamy książki po angielsku, no to ja prowadzę do katalogu i mówię, proszę bardzo sobie tutaj spojrzeć, że na przykład na taki temat, jaki Państwa interesuje, to w języku angielskim mamy dziewięćdziesiąt trzy pozycje.
Każdy cykl naszych spotkań o przewodnikach to jest konieczność odczytania skutków rewolucji osiemdziesiątego dziewiątego i dziewięćdziesiątego pierwszego roku. A to, co się dzieje przecież nie tylko w Ukrainie, w Chinach, Białorusi, w Rosji, przypomina nam, że to jest jednak jeszcze nieskończona rewolucja.
Dokument o wyłączeniu stoczni remontowej ze Stoczni Gdańskiej podpisywał pan Henryk Sojka, ojciec pana Piotra Sojki, który wówczas był dyrektorem technicznym stoczni, więc ta historia nam się bardzo ładnie łączy.
Chcę im przekazać młodym ludziom, no oni tego nie doświadczą, co ja już doświadczyłem, ale żeby sobie chociaż jakoś wyobrazili, jak te czasy wyglądały i żeby do nich znowu nie dopuścić do tych złych czasów, które przeszliśmy.
To właśnie to miejsce tak tutaj pokazuję, dlatego że oni się ruszyli i zobaczcie, że prości robotnicy mieli czelność postawić się Imperium Sowieckiemu.
Stoczniowcy oprócz tego strajkowali, to także budowali to, co najważniejsze, czyli w stoczni.
Zapraszam, zapraszam, muszę się Państwo zmieścić.
Niestety ten wzrost odbywał się poprzez zaciąganie kolejnych kredytów. Kredyty mają to do siebie, że trzeba je spłacać.
Powoduje, że dochodzi do sytuacji, gdzie ustawiają się kolejki do pustych sklepów.
Częściowo tutaj mówię oczywistości dla niektórych Państwa.
W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. Zrobienie zdjęcia nie oznacza tego, że od razu trafia ono do internetu, do sieci i można je od razu oglądać.
Dla młodych ludzi to są te pamiątki, które, które, o których już po prostu nie pamiętamy, że one były te puste haki, te, te kasy, te, te powielacze, które tylko znaliśmy z opowieści i z materiałów, które się czasami w dzienniku telewizyjnym pokazywały jako ta straszna solidarnościowa opozycja, która chciała zniszczyć Polskę, jak propaganda Jaruzelskiego tłumaczyła. I to są te elementy, ta, ta możliwość namacalnego dotknięcia tych, tych rzeczy.
Drukowano wszystko. Gazety, broszury, ulotki, często szkalujące władzę i obnażające jej działania.
W całej naszej dzisiejszej opowieści nie możemy zapominać o innych państwach, które również należały do tego reżimu komunistycznego.
Także myśląc i pamiętając, proszę Państwa, o Solidarności, myśląc o naszej niepodległości i naszej wolności, nie wolno zapomnieć o tych wszystkich ludziach. Dziękuję bardzo, Adam.
To, w jaki sposób przekazywaliście sobie Państwo w dużej mierze głos, to w jaki sposób rzeczywiście udało Wam się stworzyć te wspólne opowieści, a ja Państwu gratuluję, bo to nie jest proste.